Posoka nie opadła jeszcze po premierze najnowszej części Dying Light polskiego studia Techland. Tym razem spin-offu serii obdarzonego podtytułem The Beast. Studio świętowało sukces jeszcze zanim pierwsi fani mogli pobrać tytuł. Ogłosiło milion sprzedanych kopii jeszcze w przedsprzedaży, ale niektórzy gracze z góry postawili na tytule krzyżyk, głównie przez przejęcie udziałów przez chińskiego Tencenta. Czy to faktycznie czuć w grze? Czy The Beast to godny następca serii? Jak wygląda krajobraz po premierze? Przyjrzyjmy się recenzjom na Metacritic. Dziś przyglądamy się pierwszym opiniom, które pojawiły się zaraz po premierze, na dzień 19 września. Gra doczekała się wielu dobrych ocen, zbierając średnią 78 punktów na bazie 42 recenzji. Przynajmniej tyle ich jest, kiedy piszę ten skrypt. Ale my tradycyjnie zaczniemy od tych najgorszych. Kto najbardziej dokopał nowemu Dying Lightowi? Najniższą ocenę, jedynie 4 na 10, gra otrzymała od francuskiego serwisu Gamekult. Jak pisze recenzent, Dying Light The Beast jest jak pies, który dużo szczeka, ale mało gryzie. Techland miał dobre pomysły i niezbędne narzędzia, żeby stworzyć świetną przygodową grę akcji, ale potyka się na słabych projektach poziomów, niezręcznej fabule i powtarzalnej rąbaninie zombie. I to w zasadzie jedyna, przynajmniej na ten moment, w pełni negatywna recenzja. A skoro mamy to już za sobą, dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o The Beast. Już gracie? Czekacie? A może w ogóle nie interesuje was ta seria? Jeśli film był dla was interesujący, zostawcie łapkę w górę, to serio pomaga. I zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z premierami, recenzjami i analizami bez ściemy. Dobra, wracamy do recenzji. Serwis Dexerto ocenia już grę na 6 na 10 i podkreśla, że parkour i walka wręcz są tutaj świetne, ale nudna historia i nieinteresująca mechanika Beast Mode sprawiają, że gra szybko wypada z głowy. Niemiecki oddział Eurogamera. Parkour między hordami zombie bywa wspaniały, ale czasami zamienia się w męczącą rutynę. Gra balansuje między byciem zastrzykiem adrenaliny, a totalną monotonią. WCF Tech o grze pisze w taki sposób. W Dying Light The Beast warto zagrać z dwóch powodów. Mechaniki parkouru i walki wręcz, wspieranych dodatkowo przez piękny świat, pomijając zainfekowanych ludzi, i budzący napięcie cykl dnia i nocy, który znacząco wpływa na survivalowe aspekty gry. Cała reszta, tempo akcji, narracja, mechanika, ton gry, dialogi i dziwne decyzje przy projektowaniu świata wydają się wbrew filozofii serii i sprawiają, że gra bawi tylko tak długo, dopóki jesteś gotowy wyłączyć własny mózg i oglądać rozbryzgujące się cyfrowe mózgi. GameBlog FR jest pierwszym portalem, który wkracza w sferę siódemek. Gra próbuje powrócić do oryginalnego DNA, które zdaniem wielu graczy porzuciła druga odsłona. Walki są ciężkie i brutalne, ścieżka dźwiękowa buduje atmosferę zaszczucia, a cykl dnia i nocy dorzuca niepokój i stres.
Nowe Dying Light idzie na przekór typowym konwencjom i buduje silne poczucie imersji. Według Shacknews to, ile zabawy będziesz miał z gry, zależy głównie od ciebie. Eksploracja świata, odblokowywanie schronów, szukanie modyfikacji do broni i crafting, gubienie się w tym świecie. Gra nie odkrywa Ameryki i nie jest tak imersyjna i wciągająca jak niektóre inne otwarte światy, ale stanowi dobrą zabawę i w mniejszych, i w tych większych dawkach, niezależnie od tego, czy chcesz upolować kilka zombiaków, czy pozwiedzać dzikie miejsca lub miejskie obszary Castor Hills. PC Gamer podsumowuje grę bardzo krótko, porównując do poprzedniej odsłony. Bardziej horrorowe doświadczenie niż Stay Human, ale do ideału nadal daleko. Według recenzenta IGN, The Beast to udany powrót do dachów i gromad zombie, które pokochał 10 lat temu. Wprowadzona w grze sztuczka ze zmienianiem się w potwora, który bije inne potwory, rekompensuje słabszą fabułę i nudną mapę. Poza nową zdolnością i kilkoma dziwacznymi bossami, Dying Light nie odchodzi od poprzednich odsłon. Parkour i walka są nadal takie same. To po prostu jeszcze więcej Dying Light i na pewno nie ma w tym nic złego. Game Reactor UK. Czy gra to skok do przodu względem poprzednich odsłon? W ogóle. Ale nadal jest super. Tytuł wystarczająco prosty, żeby pograć przez chwilę i wystarczająco głęboki, żeby utrzymać uwagę gracza na dłużej i zachęcić do ponownego sięgnięcia po konsolę. Formuła Dying Light nadal sprawdza się świetnie, chociaż jeszcze trochę i będzie potrzebować większej innowacji. W ten sposób docieramy do zielonych recenzji, 8 na 10 lub więcej. Ósemki to zdecydowana większość ocen polskiej produkcji. Recenzent serwisu Inven wspomina, że grze brakuje czegoś, co przyciągałoby graczy na dłużej. IGN Deutschland podsumowuje grę jako napakowany akcją otwarty świat, w którym elegancko przemykasz po dachach i wdajesz się w brutalne walki. Chociaż zadania i fabuła szybko stają się monotonne, płynny gameplay wciąga i cały czas oferuje kolejne wyzwania. IGN Italia z kolei podkreśla, że gra utrzymuje jakość poprzedniczek, ale jest od nich bardziej mięsista i brutalna. Według The Gamer, Dying Light The Beast powtarza część błędów poprzednich odsłon, ale przywraca też wszystko, co do tej pory działało i dodaje ciekawszą historię i unikalne lokacje. JeuxVideo.com uderza w podobne tony. Nazywa grę najbardziej ambitną odsłoną serii. Techland jeszcze bardziej dopracował przemieszczanie się oraz walkę i próbuje naprawić kilka dotychczasowych wad serii. Dla recenzenta GamerSky gra jest niemalże nostalgiczną kompilacją łączącą doświadczenia poprzednich dwóch gier. Nawet po 10 latach formuła Dying Light jest unikalna i pełna energii. Cytując Game Pressure, ni to rozszerzenie, ni to sequel. To doskonała okazja, żeby widowiskowo eksterminować zombiaki w pięknych okolicznościach sporego otwartego świata.
Według GameRant Dying Light The Beast dowodzi, że Techland nadal wie, jak stworzyć zapadającą w pamięć apokalipsę zombie z elementami parkouru i survivalu. Liniowa opowieść o zemście jest uzupełniona ciekawymi zadaniami pobocznymi, które pokazują ludzką twarz Crane'a. Otwarty świat zapiera dech w piersiach, mimo że część aktywności jest powtarzalna. Beast Mode sprawia, że walka jest świeża i angażująca. Może nie wymyśla serii na nowo, ale jest jedną z jej najlepszych odsłon. No to ciekawe, biorąc pod uwagę, że są trzy gry. Każda z nich jest jedną z najlepszych odsłon. Polski serwis CD Action pisze tak. Gra jest udanym powrotem do korzeni, ale momentami czuć, że to rozszerzenie przerobione w pełnowymiarową grę. GamePro Germany stawia sprawę jasno. The Beast łączy zalety poprzedniczek i jest najlepszą częścią serii. Serwis Voxel podkreśla, że gra spodoba się najbardziej wieloletnim fanom serii. Twórcy podjęli odważną decyzję, żeby poprawić tylko kilka rzeczy, zachowując niezmieniony rdzeń rozgrywki. Chociaż wielu grom takie podejście zaszkodziło, tutaj jest na odwrót. Sprawia, że The Beast to najlepsza odsłona serii Dying Light. Według Gaming Trend najlepszą częścią gry jest gameplay. Brutalna i pełna przygód przeprawa przez piękny, dopracowany świat. Jak pisze polski serwis gryonline.pl, decyzja, żeby zmienić DLC w pełną grę, opłaciła się. To duża nowa przygoda, która łączy największe zalety poprzedniczek. To gra dla wszystkich fanów serii i zaskakująco fajna historia. Po tym polskim akcencie wkraczamy w obszar najlepszych ocen. 9 na 10. Według serwisu DualShockers gra przypomina fanom, co pokochali w pierwszej odsłonie serii. Fajny, nieco wymagający system walki, mnóstwo krwi, przerysowaną przemoc i radość z biegania po dachach. Połączono tu z całkiem niezłą opowieścią. Recenzent w Outer Heaven pisze, że gra spełniła wszystkie jego oczekiwania. Walka jest brutalna, eksploracja świata satysfakcjonująca, a Beast Mode to wisienka na torcie. Hobby Consolas podkreśla, że gra nie odkrywa Ameryki, ale dopracowuje wiele elementów i dodaje wystarczająco dużo nowych rzeczy, żeby rozgrywka sprawiała wrażenie świeżej. Dla Games Radar Plus gra nie tylko odtwarza ducha serii, ale czyni go 10 razy lepszym. Chociaż świat gry jest mniejszy, sprawia wrażenie bardziej żywego niż Harran i Villedor razem wzięte. Polski Eurogamer powtarza, że niewielkie wady gry znikają za najlepszym do tej pory parkurem, udanym systemem walki i wciągającą historią. CG Magazine: Dying Light The Beast to niesamowita ewolucja serii, przywracająca płynność ruchu i feeling broni i naprawiająca problemy drugiej części. W końcu najbardziej entuzjastyczna recenzja, 92 punkty na 100, hiszpańskojęzyczny portal Area Jugones. Techland był na cenzurowanym i zdał ten egzamin śpiewająco. To jeszcze więcej Dying Light w Dying Light, powrót do formy po błędach dwójki. The Beast to arcydzieło, które przedstawia nam jednego z najlepszych od lat protagonistów i takiegoż złoczyńcę.
I tak prezentuje się aktualny krajobraz recenzji Dying Light The Beast. Od narzekań na nudną fabułę i recykling pomysłów, po zachwyty nad powrotem do korzeni, krwawą walką i jednym z najlepszych bohaterów serii. Czy to faktycznie najlepsza odsłona Dying Light, czy tylko dobrze złożony Frankenstein z resztek dwójki i dodatków? Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o The Beast. Już gracie? Czekacie? Może w ogóle was to nie interesuje? Jeśli film był dla was pomocny, zostawcie łapkę w górę, to serio pomaga. I zasubskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z premierami, recenzjami i historią studiów gamingowych. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.